Jak kończy związek zdrowa emocjonalnie osoba? Kochani, ym, przede wszystkim z szacunkiem, yy, z odpowiedzialnością i z jasnością. Nawet jeśli w relacji było trudno, ciężko yy, i towarzyszyły jej silne emocje, to po prostu dorosła osoba, dojrzała osoba bierze odpowiedzialność za swoje decyzje, za swoje czyny. Nie szuka zemsty, nie gra w gry. A zatem co robi? Rozmawia otwarcie. Wyjaśnia, co się dzieje. Mówi o swoich uczuciach, co ją boli, co jej nie pasuje, dlaczego czuje się źle w tej relacji. Nie przerzuca winy i nie upokarza. Nie manipuluje w żaden sposób, nie używa też milczenia jako kary. Nie prowokuje kłótni, żeby mieć pretekst do odcięcia się. To się nie dzieje z dnia na dzień. Nie odcina się nagle, nie znika bez słowa. Szanuje granice i emocje drugiej osoby i jej potrzeby. Daje przestrzeń na rozmowę, uznaje uczucia drugiej strony bez ich deprecjonowania. Wysłuchuje. Nie poniża i nie oskarża. Kończy czysto, ze zrozumieniem. Nie wraca z hooveringiem, nie zaczyna nowego związku, zanim nie zamknie poprzedniego, a potem niespodzianka. Nie zostawia drzwi uchylonych na później. Oczywiście taki koniec może też boleć, ale nie będzie tak absurdalnie szokujący jak w toksycznej relacji. I nie niszczy psychicznie. Zostawia przestrzeń na przeżycie emocji, żałoby, domknięcia tego, co się wydarzyło. I to jest zdrowy ból, który prowadzi do wzrostu, do zrozumienia, do wyciągnięcia wniosków. Przecież jak rozstajemy się, to, to się nie dzieje z dnia na dzień. Często, żeby można to zreorganizować, żeby zreorganizować tak naprawdę rozstanie, życie, które mieliśmy do tej pory, musimy to mm, jakoś logistycznie ogarnąć i pod wieloma względami. Mamy wiele powiązań, więc często to trwa miesiącami, a nawet latami, jeżeli są dzieci. Więc jest to złożone i to nie jest po prostu na pstryknięcie palca, trzaśnięcie drzwiami, rzucenie kluczy, wychodzę, idę, żegnam, pa. Reszta mnie nie obchodzi. W następnym filmie powiem, jak kończy narcyz relacje. Kochani, żyjmy zdrowo i kolorowo. Dekoduj Narcyza jest dla Was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama.